Siemano wszystkim, z tej strony JohnyW i witam was w pierwszym odcinku z Shakes and Fidget na moim kanale. Jest to moje trzecie podejście do nagrywania tej serii, na po-, dlatego że na początku pierwszy odcinek nagrałem na nowym serwerze, tylko że mi się, e, tak jakby klip zepsuł, potem drugi odcinek zagrałem znowu na nowym serwerze, no i po tym drugim odcinku stwierdziłem, że nie będę grał na nowym serwerze, tylko zagram na moim starym koncie z serwera dwunastego. E, więc ogólnie rzecz biorąc, o co chodzi? Będziemy sobie nagrywać codziennie, coś tam, codziennie, co dwa dni, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Po prostu Shakesa. E, będę wam pokazywał jakiś tam mój gabinecik magii, zbrojownię, lożki, e, arenki i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, moją twierdzę i w ogóle, i w ogóle. Osoby, które w to grają, to przecież są na pewno wdrążone, jak to wygląda, dlatego przecież nie będę wam dokładnie opowiadał. W tym pierwszym odcinku pokażę wam, zaprezentuję moją postać. E, odbierzemy sobie wartę, ponieważ rano zawsze przed szkołą sobie, e, może wyciszę, bo troszeczkę, o, proszę bardzo. E, gram oczywiście na Androidzie, e, bo łatwiej mi się nagrywa zdecydowanie. E, i, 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 i co powiem, ten, pokażę wam teraz. Pokażę wam moją postać. Jeśli chodzi o, zacznijmy może od tutaj, e, od tych karcze, karczemnych rzeczy. E, jeśli chodzi o toaletę, mam dziewiątą aurę. E, lochy mam zrobione... Nie wiem, czasami mi się lochy nie chcą załączyć. Nie wiem, czy wy też tak macie? E, no dobra, no to do lochów. Hmm. O co może chodzi? Dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Nieważne. E, karczemka. E, ogólnie nie będę wykorzystywał wam całej, e, całej awanturniczności na odcinkach, ale, e, ale jak w międzyczasie będę coś robił, jako że mam całe lustro wypełnione na, na twarzy, na portrecie, to mogę sobie na to pozwolić. E, arenka. Zaatakujemy kogoś, jeśli mi się to załaduje. E, załadowało się. Ja zazwyczaj atakuję magów, więc... Hmm, no tak, więc, więc dobrze, Johnny. Więc zaatakujemy maga. E, gram oczywiście wojownikiem, nie pamiętam, czy wspomniałem wam. To... O, ale mu kryt siadł ładny. No nie wiem, słuchajcie, dwa kryty. I teraz powinna być wygrana. Jest, ładnie. Pozycja w rankingu cztery. Ogólnie to konto już dawno było zrobione, jest to serwer dwunasty. E, dlatego teraz wam pokażę tutaj moje miejsce obecne w rankingu. Kurczę, co jest? Error. Error. Okej, działa. No jakąś gildię dosłownie randomową, bo to takie mi przyjęli, jest całkiem fajna, więc czemu mam w niej nie być? Mam dwa tysiące pięćset siedemdziesiąte ósme miejsce. Moim celem jest miejsce w top pięćset. Czy mi się to uda? Zobaczymy. E, teraz pokażę wam moją twierdzę. Tutaj można sobie podbierać, e, szukać klejnotów. Szukamy klejnotów, chociaż mogłem najpierw ulepszyć, już nieważne. Co my tutaj mamy? E, koszary. Mm.
Może łuczników sobie przeszkolimy. No i tutaj było na tyle, twierdzam na poziomie piątym. I tutaj jak widać mam w miarę to rozbudowane. Niedawno zacząłem dosłownie grać z powrotem, e, dopiero wróciłem, więc e, tak to wygląda. Atakujemy mm, żołnierze. Ile? Siedmiu wyślemy? Dobra, wyślemy sześciu, może się uda. Atakujemy. Także wszystko jest chyba ok. Atak na twierdzę. Atakujemy tego e, sześcioma żołnierzami i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. E, dobra, pominiemy. Wygraliśmy znowu. E, tu, tu, tu. dwieście siedemdziesiąt pięć drewna i trzysta dziewięćdziesiąt kamienia. Mm, więc jest dobrze. I teraz moja postać. Wojownik, jak wspominałem, sto czterdziesty szósty poziom. Tutaj kilka klejnotów mam już wsadzonych. E, o, udało mi się na siłę znaleźć. To fajnie, fajnie, fajnie. Czy mogę gdzieś go tutaj do... No, ale nie mogę go nigdzie dorzucić, bo nie mam jeszcze, nie mam jeszcze ekwipunku takiego na, na klejnoty. Na razie to, co mam, jest powsadzane, więc nie będę nic zmieniał. E, nazwa to B V B zero dziewięć, bo wiecie, e, czasy Borussii, znaczy do tej pory są czasy Borussii, ale wtedy to było takie popularne. Może mi się uda zmienić na JohnyW, e, zobaczymy. Na razie mam taki nick. Jeśli chodzi o miksturki, mam cały czas wytrzymałość na piętnaście procent, nie mogę za Chiny znaleźć, dwadzieścia pięć procent i punkty życia. Trafiły mi się za monety, więc wziąłem. Ogólnie na pewno grzybki będę kupował, no żeby wam to jakoś fajnie prezentować tą serię, bo to na pewno nie będzie łatwe, żeby to e, prezentować <laughs> dobrze bez grzybków, więc wiecie. E, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że jakoś tam, wiecie, no grzybki nie są tanie, mam nadzieję, że YouTube mi troszeczkę pomoże przy tym. Też zależy od was, jeśli będziecie oglądać, to, e, to grzybków będzie więcej i odcinki też będą ciekawsze. Jak to wyjdzie, no to zobaczymy. E, więc przejrzymy sobie teraz zbrojownię. Mm, za grzybki na razie grzybków nie mam. To jest ciekawe. Hmm. Ale nie, nie biorę. Nie będę tego wymieniał. Siła trzysta czterdzieści jeden to się nie opłaca, bo mam, mam klejnot. W tym tylko stracę. No to to na pewno nie. To też nie i to też nie, bo za grzybki. No i tutaj mamy grzybki dziesięć, grzybki dziesięć, grzybki dziesięć. Inteligencja niepotrzebna i zręczność to już w ogóle szczęście. No i punkty życia, ale niestety za, za grzybki. Mm, więc co, tutaj to by było na tyle. Wiedźma, no to niepotrzebna. E, pierścienie na obiad. Nieważne. E, ona chce pierścienie na obiad. No to wejdziemy sobie teraz na koniec w lożki, jeśli się uda. Uda się, czy się nie uda? No słuchajcie, no ja nie wiem, co jest z tymi lochami. No nie wejdę. No nie wejdę w lochy, nie ma bata. Czemu? Lochy, otwórzcie się. Może ja będę spamował?
Tak jakby się zaznaczają, jakbym w nie wchodził, widzicie? O, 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 to nie to. To w międzyczasie przeszkolimy nowych żołnierzy. Eee, Okej. I teraz wejdziesz. Udało się? Udało się. No i jeśli chodzi tak, e, światło, mamy drugi e, tutaj w tej, e, to jest dziesiąta? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak, w dziesiątym, nie. Tak, dziesiąte lochy, e, dwa na dziesięć mm, i tutaj w drużynowych, tak to nazwę. Na razie te postacie są dosyć słabe, jak widzicie, takie mm, przeciętne, nie mam nawet wszystkich e, jeszcze, nie mam jeszcze wszystkich e, zbrojeń, dlatego tutaj na razie nie będę atakował, zaatakujemy tego, e, ale jeszcze tutaj mamy, proszę bardzo, mm, e, zbezczeszczone, zbezczeszczone, <laughs> przepraszam bardzo, katakumby e, w strefie mm, roku na zwiększonym poziomie trudności. Zjawa. Tutaj też nie atakujemy, bo to za silna dla mnie postać. Najpierw wypełnię sobie ekwipunek, e, ale to wiecie, jak troszeczkę grzybków sobie zakupię, to myślę, że w następnym odcinku już będzie trochę więcej grzybków. To się może pobawimy, może już będą jakieś ciekawsze rzeczy. No dobra, atakujemy e, tutaj lożki. To będzie e, koniec tego odcinka, ale pominę... Nie! <laughs> Nie wierzę. dwadzieścia sześć tysięcy, no cóż, nie będę atakował po raz kolejny, bo mówię, no na razie nie mam grzybków, to dopiero w następnym się będziemy mogli pobawić lepiej. No ale co, to było na tyle w tym odcinku, serdecznie dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, kciuk w górę, jeśli wam się filmik podobał, sub, jeśli jesteście nowi, no i komentarz z jakąś opinią. To było na tyle, siemka!